Włodzimierz Szaranowicz. Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Głównym arbitrem spotkania jest człowiek, który słynie ze stanowczości.
Ja lubię takich sędziów, tym bardziej, że potrafi krótko utemperować zawodników.
Rozpoczęli właśnie pierwszą połowę. Ibagaza, Riera, Ibagaza, Makun, Ibagaza. To się nazywa krycie na radar. Uderzenie w stronę bramki. Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki. Wspaniale przechwycił. Ibagaza, Makun, Ibagaza. Jest szansa! Jeremienko, Bocchetti, Cezar Navas. Kolejne podanie. Czy to wykorzysta? No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Mirallas, Makun, Ibagaza. Jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. Riera.
Ibagaza. Makun. Ibagaza. Uderzenie. Gol! Pokonał bramkarza. Pokazał klasę przy tym strzale. Perfekcyjnie wykonane uderzenie po ziemi.
Ależ zagrał. Spojrzał, przymierzył i posłał dokładnie piłkę tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Obafemi Martins. Piłka wzdłuż linii bocznej. Dobre rozegranie. Pięknie dograł. Nieudany atak. Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu. Jeremienko. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Wspaniałe podanie! Poprzeczka ratuje ich przed utratą bramki. Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala. Dobra okazja, ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Piłka przekroczyła linię końcową. Za chwilę rozpocznie bramkarz. Ryzykowna, ale udana interwencja. Bocchetti. Cezar Navas. Jeremienko. Obafemi Martins. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
Jeremienko.
Dobry atak flanką. Jeremienko. Gol i wyrównują. To jest cały on. Świetny gol strzelony głową.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej i bardzo precyzyjnie skierował do bramki.
Ibagaza. Świetne podanie. Ależ niesamowity atak obrońcy. Był gdzie być powinien. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. O, udało mu się ładnie podać. Świetnie zagrał. Czy to wykorzysta? Ależ był blisko trafienia po raz drugi w tym meczu.
I dobrze uderzył, tyle że bramkarz był we właściwym miejscu.
Bafemi Martins. Odegrał ponownie piłkę. Czy to wykorzysta? Wybija, ale piłka wciąż w polu. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Mogli prowadzić, ale spudłował. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Przechwycili przeciwnicy. No, wypiąstkował w pole. Ależ piękne podanie. Uderza! No i powstrzymał akcję. Świetna akcja w obronie. Bocchetti. Karadeniz. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił.
O, ładnie to zrobił. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, będzie gol? Brawo, gol, który daje im prowadzenie. Riera. Makun. Wymiana podań między dwójką graczy. Oddał piłkę. No, świetnie go ograł. No, zobaczmy, czy sobie poradzi. No, strzela! Tak! No, sądzili, że utrzymają to jednobramkowe prowadzenie, a tymczasem jest remis. Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu. Riera. Piłka chodzi jak po sznurku. To może być decydująca akcja w tym meczu. Spójrzmy. Ładna wymiana. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Bezpańska piłka w polu karnym. Nie ma zwycięzców. dziewięćdziesiąt minut za nami i wciąż remis.